Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik 2012 i witam was w ósmym odcinku z naszej kariery Widzewem Łódź na Polish League Patchu 2021. No i co? W ostatnim odcinku zaczęliśmy sobie okienko transferowe, <clears throat> więc oczywiście w tym odcinku je dokończymy i zagramy sobie też trzy mecze. Będą to spotkania z Sandecją, Nowy Sącz, Arką Gdynia oraz Odrą Opole, więc ta cięższa część miesiąca, w sumie ciekawsza, została nam na ten miesiąc, bo znaczy na ten odcinek, bo jednak Puszcza i Zagłębie to były mecze z łatwiejszymi troszeczkę rywalami. Natomiast był tutaj bardzo ważny mecz ze Stalą Stalowa Wola, który niestety przegraliśmy i to, no to na pewno boli, ale bynajmniej możemy skoncentrować się na lidze i nie musimy gdzieś dzielić naszych sił pomiędzy dwie rozgrywki? Nie wiem, jak to się mówi. W każdym razie pomiędzy Ligę i Puchar Polski. O to mi chodziło. Dobra, też poza tym oczywiście czas cały czas zająć się transferami. Ściągnęliśmy już Kubę Rzeźniczaka od początku sezonu w Ekstraklasie oraz sprzedaliśmy Wojtka Pawłowskiego. Niestety nie udało się Alana Urygi ściągnąć, a bardzo szkoda. No ale on jest gdzieś na razie poza naszym zasięgiem finansowym. No bo żeby go przekonać do przyjścia do nas na ten moment, to trzeba byłoby właśnie więcej kasy wyłożyć, a na to nas po prostu nie stać. W sensie nie możemy zaburzać za bardzo naszej tutaj sytuacji, jeśli chodzi o to, ile płacimy zawodnikom, więc no, musimy się po prostu powstrzymać w tej kwestii. Natomiast z ciekawych zawodników jest chociażby także Igor Łasicki, ale to już tak jak mówię, tych wolnych zawodników będziemy sprowadzali już przed samym debiutem naszym w Ekstraklasie. Zastanawiałem się, czy chociażby takiego Angela Garcia nie spróbować wypożyczyć, znaczy zakontraktować i chyba bym spróbował to zrobić. Zobaczymy zresztą, czy on nam się uda przekonać do takiego przyjścia właśnie z końcem tego sezonu, bo jeśli chodzi o resztę piłkarzy, to jeszcze Patryk Kun mu się też kończy kontrakt i Patryka też można rozważyć jakoś, żeby go ściągnąć do naszej drużyny. Natomiast po prostu nie będę tego robił teraz, bo Fundambu jest zawodnikiem, który się fajnie rozwija i jakby mam nadzieję, że na niego będziemy mogli postawić już w Ekstraklasie. Natomiast Angela Garcia na pewno byśmy chcieli do nas ściągnąć. 4000, 3 lata, można do 5000 podejść. 3 lata i kluczowy. No właśnie, nie można. Dobra, rzucam mu 4 i 5% i zobaczymy, co on na to. No, myślę, że możemy dać w ogóle tam wyższą pensję, tylko trzeba po prostu przesunąć nasz budżet, bo go mamy dość sporo na transfery. Właśnie, możemy to na spokojnie w ten sposób zrobić. No ale dobra.
Przejdźmy do spotkania z Sandecją Nowy Sącz. Sandecja jest na miejscu lidera? Wicelidera. My jesteśmy liderami, no tak, <laughs> zapomniałem już o tym, jesteśmy liderami. Natomiast jeśli ten mecz przegramy z Sandecją, to ona się z nami zrówna punktami, a gramy w Nowym Sączu, więc ten mecz będzie naprawdę dużym wyzwaniem. Tutaj mam jeszcze notkę prasową o tym, że Rzeźniczak do nas dołączy od 1 lipca. Więc to też odbiło się, jak widać, głośnym echem, no nic dziwnego, bo taki transfer, taki powrót właściwie piłkarza do klubu, w którym tak na dobrą sprawę zaczynał, jest naprawdę czymś fajnym. No ale dobra, przejdźmy już do składu na ten mecz. Oczywiście trzeba go bardzo zmienić po tej porażce pucharowej, więc tak, Stępiński, tutaj wraca Rudol z Krupą, na lewej obronie Pięczek. Przed nimi Możdżeń jako defensywny pomocnik, z boku Dominik Kun oraz Henryk Oyama. Przed nimi Mikołaj Nawrocki oraz Mateusz Michalski, a z przodu Marcin Robak. No sorry, ale <laughs> ja wiem, że Marcin jest zmęczony. Natomiast właśnie po to, żeby grać w takich meczach, on w tej drużynie jest. No bo my go nie potrzebujemy na starcia z drużynami z dołu tabeli, tylko właśnie na spotkania chociażby z taką Sandecją. Wejdzie sobie Kosakiewicz na ławkę za Brozia, także Grudniewski za Nowaka, Poczobut, Szmyt, Fundambu, Kita. Damy Muchę za Szmyta na ławkę i okej. W taki sposób podejdziemy do tego spotkania. Też mecz pierwszy jako naszego takiego podstawowego golkipera w wykonaniu Miłosza Mleczki, więc to na pewno będzie ciekawe. Bez zwycięstwa w ostatnich trzech spotkaniach Sandecja, więc jest trochę w dołku i miejmy nadzieję, że uda nam się to wykorzystać. I zaczyna w 18 minucie Rudol od bramki, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o Sandecję, to tam chociażby Lopez, to jest bodajże jakiś brat tego Lopesa, który grał gdzieś w Ekstraklasie w Krakowie. Możdżeń teraz strzelił na 2-1, bo wcześniej właśnie Lopez strzelił bramkę remisową. Mamy zmiany w naszej drużynie i udaje nam się wygrać to spotkanie, tak więc to jest bardzo, bardzo ważne, że to spotkanie udaje się wygrać. No i trzeba powiedzieć, że bardzo dobrze się chłopaki pokazali w kwestii tego, że potrafili odbić się po tej straconej bramce i zrobić to właściwie bardzo, bardzo szybko. No bo zaraz po przerwie już Możdżeń strzelił bramkę na 2-1 i to naprawdę bardzo ważne. Ja was teraz na chwilkę przeproszę i dosłownie za sekundkę do was wracam.
Dobra, już jestem. Już wszystko jest w porządku, musiałem tylko jedną rzecz szybko zrobić i dobra. Tak więc, tak jak mówiłem, bardzo ważne to zwycięstwo. Widzimy, że ŁKS chociażby też rozwalił Chrobrego 4-0, ale to nas za bardzo nie interesuje. A Lopez, o którym mówiłem, który gra właśnie w Sandecji, on jest z Cracovii i on jest na wypożyczeniu właśnie chyba z Cracovii do Sandecji, natomiast on jest w ogóle chyba kuzynem Carlitosa, czy jakoś tak to było. Pamiętam, że było o tym głośno, jak przychodził, no ale zdecydowanie kuzyn Carlitosa nie oznacza, że umiejętności piłkarskie ma podobne, chociaż nam bramkę strzelił. Teraz trening, Pięczek fajnie podwyższa swoje statystyki, natomiast nie overalla. I możemy sobie przejść dalej. Zobaczymy, co Cabezali nam odpowie. O proszę, Angel Garcia Cabezali zgadza się na tę ofertę. Więc mamy Hiszpana od 1 lipca w naszej drużynie. Kolejne wzmocnienie już pod kątem Ekstraklasy. Więc go się udało przekonać, nie tak jak Alana Urygę. Tak więc i Rzeźniczak, i Cabezali dołączą do naszej drużyny już na początku przyszłego sezonu. Zobaczmy gościa ze Śląska Wrocław, bo on ciekawie wygląda. Bo jest to w ogóle nowy raport skauta. Lorenzo Simic raczej nie. Damir Stovstić, zobaczymy. On chyba dostał ofertę z Zagłębia Lubin, z tego co tam widziałem. Marcina Flisa też sobie zobaczymy. Dobra, to chyba tyle, jeśli chodzi o nowy raport. I zobaczmy Piotra Wlazło chociażby. 59. No Piotr Wlazło na pewno nas nie będzie interesował. Tak samo jak Szymon Jarosz, Dawid Brzozowski. Nie wygląda najgorzej, tak w sumie.
Cześć, Barbara.
Ale mimo wszystko raczej nie będziemy go tutaj do nas ściągać, bo gdzieś nie jest to poziom, który by nas interesował tak za bardzo.
Cześć, Cześć, Marta. W Media Expert? No właśnie szukam.
Mamy tego Wachę w razie czego. I Arkadiusz Bednarczyk, no ten to na pewno nie jest taki poziom, więc nic ciekawego tym razem w tych raportach scoutów naszych się nie znalazło. No i dobra, przechodzimy sobie dalej do meczu z Arką Gdynia. On już się pojawił na horyzoncie. Mamy informację, że Kun nielubiany w klubie Sandecja Nowy Sącz, więc nie udało mu się utrzymać dobrych relacji z kibicami tej drużyny. Natomiast Michał Masłowski wygląda bardzo ciekawie i myślę, że dla niego też niezłą opcją byłoby przyjście do nas i wzmocnienie naszej ekipy właśnie pod względem, czy to już teraz, może walki o Ekstraklasę, ale raczej nie. Natomiast gry w Ekstraklasie na pewno, bo myślę, że Masłowskiego nie będziemy ściągać, bo chcę, żeby Nawrocki po prostu grał i mógł się rozwijać. Chociaż można gdzieś to rozważyć. Nie wiem, zobaczymy przede wszystkim, czy w ogóle nas stać na Kuna. Spróbujemy mu złożyć ofertę.
Czyli czy on się zgodzi gdzieś zejść do 5000, tak? Bo to jest ta pensja maksymalna, jaką my jesteśmy w stanie płacić piłkarzom teraz w tym momencie, będąc w pierwszej lidze. Więc zobaczmy, Michał Masłowski, gdzie jest Michał Masłowski? Tu jest Michał Masłowski, ok. Zaproponuj podpisanie kontraktu. 5000 euro, 2 lata, kluczowy zawodnik. I na razie 0% i zobaczymy, co na to odpowie nam Michał Masłowski, były piłkarz chociażby Legii, Zawiszy Bydgoszcz, czy bodajże Piasta Gliwice też. A my zmierzymy się z Arką Gdynia, Arką, która jest też troszeczkę w kryzysie, bo spada coraz niżej w tej tabeli. Już na 9. miejscu oni są, mają aż 11 punktów straty do nas, ale my mamy też genialną serię, bo mamy 4 punkty przewagi nad ŁKS-em, który na drugim miejscu, więc jesteśmy bezpieczni już nawet w przypadku porażki na miejscu lidera i to jest na pewno bardzo komfortowa sytuacja. Natomiast w tym spotkaniu Pięczek zostanie, Krupa, Rudolf, Stępiński, taka obrona, to jest nasza stalowa obrona na ten moment. Wejdzie natomiast sobie Fundambu zamiast Kuna, żeby mógł trochę odpocząć właśnie Dominik i żeby przy okazji mógł złapać też formę i rytm grania właśnie Fundambu. Nie wiem, czy nie zrobić zmiany na ofensywnej pomocy, natomiast gdyby nie to, że Mucha się tak fatalnie spisał w pucharze, to może by tą szansę dostał, natomiast tak boję się ryzykować tak w takim spotkaniu, więc po prostu Fundambu za Kuna, nie ma co robić roszad w czymś, co działa. Jak widzimy właśnie Arka w kryzysie, porażka z GKS-em Tychy i 2 remisy z Elaną Toruń i Odrą Opole, więc naprawdę nie idzie im to ostatnio zbyt dobrze. A skład mają naprawdę niezły, chociaż widzimy, że tam Chmielnicki na środku obrony gra, coś bardzo ciekawe. Mamy 1-0, Mateusz Możdżeń w 21 minucie tego spotkania wyprowadza nas na prowadzenie i Mateusz Michalski 15 minut później podwyższa. Rafał Wolsztyński pokazuje nam, że mogło być błędem to, że odchodził z Widzewa, bo strzela bramkę kontaktową, natomiast potem odpowiada Możdżeń drugim trafieniem i Henryk Oyama. No i naprawdę w genialnej formie jest nasz zespół, to trzeba przyznać. Pokonujemy Arkę Gdynia, która też jest jednym z kandydatów do awansu, mimo tego, że ostatnio radzą sobie gorzej. Aż 4-1 po dwóch bramkach Możdżenia, do tego Michalski i Oyama. Wszedł Kosakiewicz za Pięczka i Poczobut za Nawrockiego, takie zmiany u nas. No, dla nich gdzieś ten Wolsztyński wpisał się na listę strzelców, ale to tyle, na co było stać Arkę, więc naprawdę wygląda to zarąbiście. Widzimy, że Żiwulić, którym też się interesowaliśmy, do Piasta Gliwice dojdzie po tym sezonie za darmo, więc został on wyciągnięty, natomiast Szowsić został już zakupiony przez Zagłębie Lubin, więc on już tam teraz trafi, więc też znika jakby z naszego pola widzenia. Bartosz Chwila Podziękujemy. 5, 6 tysięcy, 5 tysięcy to jest max. 2 lata i 10% za bramkę to jest i tak dużo. Mam nadzieję, że Michał byłby w stanie na to przystać. To by było na pewno super, gdyby tak się to udało zrobić. Kolejny trening oczywiście naszej grupy 5 zawodników. Nic się tutaj znowu nie zmienia w kwestii overall i niestety liczę przede wszystkim na Nawrockiego oczywiście, że jeszcze wskoczy gdzieś do tych 60 w tym sezonie. On chce 6000, 5000, mój drogi, i 15%. Oj. Nie określiłem mu roli w zespole, to się na pewno nie zgodzi. No bo te 6000 to jest za dużo, kurczę, no. Szowsić 68, no ale tak jak mówię, już został ściągnięty przez Zagłębie Lubin. Sprawdźmy sobie Michała Żuchowskiego, któremu też się kończy kontrakt, ale 18 dni aż to trochę za dużo. Chyba że będziemy w stanie ich ściągać też poza okienkiem, chociaż, bo w rzeczywistej FIFA w 21 tak jest, ale nie pamiętam, jak to działało tutaj. Sprawdźmy sobie też Dawida Chrobota, młodego bramkarza ze Śląska Wrocław. Okej. I w ogóle co do bramkarzy jeszcze. On nie chce przystać na to. A zobaczmy jeszcze raz, jak wygląda nasza sytuacja w kwestii wynagrodzeń w drużynie. Płaca tygodniowa, no te 4000 to jest maks, więc te 5000 i tak by było dużo. 6000 to nie jest coś, co mu zapłacimy teraz. Możemy gdzieś zgłosić się po niego, jak już będziemy w Ekstraklasie, ale to jest to, co mówię. No jest taki problem właśnie ze ściąganiem tych piłkarzy, że gdzieś te wynagrodzenia mają często naprawdę dość spore. Ale zobaczmy jeszcze listę życzeń. I tak jak mówiłem, zainteresujemy się jeszcze może jakimiś innymi ofensywnymi pomocnikami, jeśli któryś z nich jest przewidziany jakby w tych granicach pensji. No Wlaszko wiemy, że takim zawodnikiem nie jest. Ciekawym opcją byłoby ściągnięcie Dawida Korta na pewno, ale to jest opcja finansowa. Mateusz Machaj też byłby opcją ciekawą. Christian Pasquato to jest 9000, więc to jest też zdecydowanie za dużo dla nas. Swianowicz to jest 4000. Natomiast Swianowicz jest już za stary, myślę, i ten overall też nie jest aż taki powalający. Nabil Ankur to jest 7000, więc to jest też jeszcze więcej niż miał Masłowski. Więc tych piłkarzy bylibyśmy w stanie ściągnąć na teraz tylko znaczy Gorana Swianowicza, ale nie wiem, czy to jest opcja, którą byłbym zainteresowany, więc prędzej byśmy się zainteresowali nawet jakimś Hubertem Adamczykiem, chociaż mu akurat nie można ściągnąć na kontrakcie niestety. Ale nie wiem. Mateusz Machaj chociażby. To jest piłkarz gdzieś doświadczony na poziomie ekstraklasowym. Mateusz Machaj czy Dawid Kort, których na pewno fajnie by było ściągnąć. Szczególnie Dawid Kort, bo Dawid widać, że radzi sobie znakomicie tutaj w pierwszej lidze. Jest w Odrze Opole. Czyli gdzieś to nie jest zespół z samego topu, a myślę, że chciałby dostać szansę jeszcze w ekstraklasie. Więc złóżmy ofertę kupna już teraz za Dawida Korta.
I zobaczymy, co oni odpowiedzą. 1 300 000 euro. To jest kwota, która by ich interesowała. Jeśli chodzi o piłkarzy, których mogę ewentualnie zaoferować, tutaj chyba raczej nikogo takiego bym nie widział. Więc to raczej odpuścimy. Natomiast zaoferujemy im 1 200 000 euro, więc ponad jego wartość o 100 tysięcy. I zobaczymy, co na to odpowie Odra Opole, jak oni się na to by zapatrywali. A my przejdziemy sobie do następnego spotkania, którym będzie mecz właśnie z Odrą, która przyjmuje ofertę, więc możliwe, że jeszcze ich osłabimy przed meczem bezpośrednim. Widzimy, że płacę na tydzień chce mieć 5000 aż Kort, no takiemu nie damy. Próbujemy zaoferować 3 na początek i kluczowego zawodnika. No i zobaczymy, co Dawid w tym temacie będzie sądził, bo on ma duży overall i właśnie to może być problem, że on może chcieć niezłą podwyżkę. 5000. To jest za dużo, 4000 to jest max i do tego kluczowy zawodnik. Zobaczymy, co on na to. Jeśli nie, to oczywiście będziemy mu próbowali jeszcze tam wlepić parę premii i wtedy zająć się już jego ściągnięciem do drużyny. Diego Żiwulić, 62 oceny ogólnej i on dołącza do Piasta Gliwice. No tak szczerze mówiąc, to dziwne, że Piast chce takiego zawodnika, bo on nie wygląda jakoś mega. No chyba że jako poszerzenie składu. Michał Molenda, 19 lat, 15, 53 oceny ogólnej, też nie wygląda najgorzej. I Tomasz Serweta, to już wygląda to zdecydowanie słabiej. Łukasz Grzeszczyk to jest gdzieś kapitan, to raczej go nie będziemy ściągać. Zobaczyłbym tego Górzewskiego. No i właśnie, Żarko Udowicić, go sobie nie dodałem do listy życzeń, a Żarko myślę, że mógłby być ciekawą opcją do tego, żeby wzmocnił nasz zespół na lewym skrzydle, bo to, o czym mówiłem, że Kun jest taką sobie opcją, tak Żarko myślę, że byłby dobrą opcją, bo on by nie na długo zabrał miejsce Fundambu chociażby, bo to jest zawodnik doświadczony, który by dał to doświadczenie naszej ekipie, a jednocześnie po jakimś roku czy dwóch już zszedłby ze sceny i właśnie jakiś młody piłkarz na lewym skrzydle mógłby jak najbardziej dostać szansę, więc na to też liczę. Spróbujemy go ściągnąć z rocznym kontraktem 4000 euro i kluczowy zawodnik przez ten rok taką rolę by pełnił u nas Serb. No i zobaczymy, co w tej kwestii będzie sądził Żarko. Ja bym był nim bardzo zainteresowany, tym bardziej, że on w Lechii nie odgrywa większej roli, o czym wiemy, że gdzieś ta jego sytuacja i jego relacje z Piotrem Stokowcem są napięte. On chce 5000 cały czas, Dawid Kort, więc zaoferujemy mu 10% plus 4000. No i zobaczymy, co w tej kwestii będzie sądził Dawid. Natomiast ofertę przyszłego kontraktu akceptuje Żarko Udowicić. Tak więc 4000 euro będzie zarabiał, więc się mieści w tej naszej maksymalnej pensji No i co? No i zapraszam go, zaakceptujemy tą ofertę. A i tak w ogóle, jeśli Kort się nie zgodzi na to 4, to w sumie damy mu 5, bo z tego co ja mówiłem, to 5 to jest jeszcze kwota, którą ja jestem w stanie zapłacić, więc właśnie te 5000 zrobimy tak 0%, 5000, 3 lata, tylko to musimy sobie ustalić odpowiednio w budżecie, bo widzę, że nie będzie takiej opcji tak teraz, więc dobra. Biuro z powrotem, otrzymano kontrofertę 5000 euro, 3 lata i kluczowy zawodnik i 0% i zobaczymy, co na to odpowie Dawid, bo to jest nasza finalna oferta, jeśli chodzi o wysokość wynagrodzenia. Mam nadzieję, że na to przystanie. Tak więc nie będzie to jeszcze przed meczem z Odrą. Kajetan Szmyt chciałby zagrać w tym meczu, ale to raczej nie będzie możliwe. Chociaż z drugiej strony Odry nie ma w czołowej siódemce, jest ona na 8. miejscu. Mamy bezpieczną przewagę nad drugim miejscem, więc dobra, spełnimy jego prośbę. W miejsce Nawrockiego pojawi się tutaj Kajetan Szmyt na to spotkanie, żeby naprawił swoją formę. Oprócz tego Kun czy Fundambu? Zostawimy Fundambu. Chcę, żeby on złapał formę i żeby złapał poziom odpowiedni, żeby mógł grać cały czas, więc na razie zostawimy Fundambu na to spotkanie i przejdziemy do niego. Gramy u siebie z Odrą. Odra wygrała z Jagiellonią Białystok w Pucharze Polski i remis z ŁKS-em i Jarką. To są naprawdę niezłe wyniki ostatnio Opolan, przede wszystkim to pokonanie Jagiellonii Białystok, ale Kajetan Szmyt nam się odwdzięcza za szansę już w drugiej minucie tego spotkania, daje nam prowadzenie. Piech wyrównuje w 22, więc wracamy do tak, że tak powiem, stanu quo. Wchodzi Poczobut za Szmyta, więc Szmyt zakończył ten występ na pierwszej połowie. No ale dobrze się spisał, bo strzelił bramkę. Wszedł też Kosakiewicz, Kun. Możdżeń strzela i znowu wyrównanie, tym razem Tabiś, więc nie możemy odskoczyć od Odry na dłuższą metę i chyba to się skończy remisem. Tak jest, dzielimy się punktami z Odrą. Możdżeń i Szmyt z bramkami, więc Szmyt dobry występ. Możdżeń kolejny dobry występ, kolejny mecz z bramką. Wszedł Kosakiewicz, Poczobut i Kun za Pięczka, Fundambu i Szmyta właśnie. No i co, 2-2, grał Kort w Odrze, więc o tyle mogliśmy zobaczyć, jak on wygląda jakby. Wow, Cuthbert. O co tu chodzi? Czemu to jest kobieta? Chyba że ma tylko zdjęcie kobiety, nie wiem, ale bardzo dziwne to jest. Ale dobra, mniejsza o to może. Więc tak, zobaczmy rozmowę z zawodnikami. Kajetan dziękuję za szansę gry. No my też musimy mu podziękować, bo spisał się dobrze w tym spotkaniu. A mamy ostatni dzień okienka transferowego, więc też końcówka tego odcinka. No i na pewno właśnie to mnie interesowało. Mamy Dawida Korta już na teraz.
Tak, autokorekta budżetu. To jest bardzo wysoki transfer jak na nasz budżet. Za 1 200 000 euro ściągnięty Dawid Kort z Odry Opole. Duża tygodniówka, ale to jest niesamowite wzmocnienie naszej ekipy już na ten moment. O 10 punktów tak naprawdę nam skakuje overall na tej pozycji, bo Nawrocki miał 57, a 67 ma Dawid Kort i jest automatycznie jednym z najlepiej ocenionych zawodników w naszym klubie. No i mam nadzieję, że dobrze się też wpisze w naszą drużynę. Natomiast Nawrocki będzie miał czas, żeby się spokojnie gdzieś rozwijać w tle Korta. Chociaż też mam nadzieję, że będzie dalej dostawał szansę gry oczywiście, bo naprawdę nie zawodził nas do tej pory i to był dobry ruch z tym wypożyczeniem właśnie Nawrockiego. Więc co, przesymulujmy sobie do końca tego odcinka. Hall przejdzie do Zagłębia Lubin za darmo. Ciekawe, czy to jest ten Hall, który... Nie, to nie jest ten Hall, który był w Wiśle Kraków. Aż byłem ciekawy, czy to ten, który przyszedł i zaraz potem został wyrzucony z Wisły. Symulujemy. W sumie to bardzo spokojne to okienko, trzeba przyznać, jeśli chodzi o oferty, jakie do nas wpływały, bo w sumie to tylko Wojciech Pawłowski wzbudzał jakiekolwiek zainteresowanie. I to dość ciekawa kwestia jest, bo myślałem, że gdzieś ci piłkarze będą bardziej rozchwytywani, a był bardzo rozchwytywany, ale tylko jeden, tylko Wojciech Pawłowski, którego zresztą oddaliśmy za 450 tysięcy do... Nie, za 425 do Górnika Zabrze, no właśnie. Natomiast przychodzi oferta za Bartłomieja Poczobuta. On jest zaniepokojony, jeśli chodzi o jego morale. Ja nie wiem, czy byśmy go czasami nie sprzedali, bo mamy Muchę, który ewentualnie może pokryć pozycję defensywnego pomocnika. To jest dobra oferta finansowo za Poczobuta. On jest zaniepokojony, on chciałby częściej grać, a częściej grać nie będzie, bo tam jest Mateusz Możdżeń, więc akceptujemy tą ofertę i Bartłomiej Poczobut, jeśli się dogada z GKS-em Jastrzębie, to może wzmocnić ich, natomiast się nie dogada, bo zostały 2 godziny, a jednak się dogadał. No proszę. Tak więc Poczobut odchodzi do Jastrzębia, a w naszej drużynie mamy w tym momencie Możdżenia i Muchę na tej pozycji, więc to jest dalej dobre. Może Mucha będzie przez to dostawał więcej szans na grę. No a tak jak mówię, Poczobut chciał grać częściej, u nas gdzieś to nie byłoby możliwe, więc myślę, że dobrze się stało, że z naszej drużyny odszedł. A teraz się stała bardzo dziwna rzecz, gdzieś wywaliło grę na ostatniej godzinie okienka transferowego i to jest coś bardzo niepokojącego. Nie wiem, co się stało, ale mniejsza o to. Mam nadzieję, że tam w miarę się to zapisało, bo gdzieś zmieniałem skład, chociażby Korta zapisałem, więc to się powinno to być tam dobrze zrobione. Zaraz sobie jeszcze zobaczymy szybko po prostu, czy to się zapisało, czy mamy Dawida Korta u nas w drużynie. Jeśli tak, to po prostu sobie skończymy ten odcinek i ja spróbuję poza wizją może przesymulować ten ostatni dzień okienka transferowego. Ale tak jak mówię, mam nadzieję, że to nie będzie nic poważnego.
I że się uda ten ostatni dzień przelecieć. Zobaczmy, kontynuuj karierę. Okej. I zaraz zobaczymy, w którym momencie będziemy. Jesteśmy, dobra, jesteśmy w dobrym momencie, jesteśmy tam godzinę od tego, więc cóż, ja spróbuję tą godzinę przesymulować. Jeśli się nie, no, mam nadzieję, że się jakkolwiek uda. A na ten moment ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, subskrypcję, dzwoneczek, komentarz i co? No to chyba tyle. Ja zapraszam was jeszcze oczywiście na grupę w Facebooku, na której zawsze znajdują się informacje dotyczące nowych odcinków, a także harmonogram, według którego uploaduję filmiki na YouTubie. No i co, ja się z wami żegnam. No i cześć!